Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
A ja refren pamiętam.
My mamy orzeszki!
A nie ruszyły. O cicho, teraz ja będę śpiewać.
Orzeszki!
Jak waszych ust polskie dziewczyny, ciemną i złą nam będzie śnić.
A jaką?
Leniwie popłyną z nie. Godziny.
Ale my idziemy tam z powrotem.
A to
Trochę coś inaczej było, ale nie poszło, nie?
Oj, dobra. Polskie dziewczyny, no ciemną i złą nam będzie się śnić. Leniwie popłyną znów rejsu godziny.
Co ty tu znasz?
Z obozu.
Mama mu na dobranoc śpiewała.
Nie, z obozu, no, bo to tego musieliśmy się na pamięć uczyć.
Ała!
Kolejny raz!
Drugi!
Ma pan to na taśmie? Oj. Heja! Heja,
Heja na krowy się mówi, nie? Salon fryzjerski na jachcie Bay.
Czekaj, on tak robił, tak. On śpiewał tak.
Masakra, pierwszy
Było kawiarenki, a potem było kawał ręki, na, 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 tata zjeść rekina chciał, a to rekin ucztę miał. I on tak sobie tak,
To tak śpiewał, czekaj, bo mi się
to tak ze sketchu tak Normalnie.
To ten,
No, wiadomo, wszystko jasne.
Dzień dobry. Kawał ręki.
Kawał ręki!
Słucham?
Tylko tu już pan do mnie?
Do pana, bo pan tu mi bardzo zbliżenia robi na moją twarz. Niech pan się cieszy, że jestem pomalowana, bo...
Gdzie mi tu
To nie ja.
Przepraszam.
Kawał ręki!